Siemanko widzowie, odcinki z właśnie tego trybu Pet Simulatora X się bardzo dobrze przyjmują. Patrzę po wyświetleniach, komentarzach, łapkach, wszystkim. Więc kolejny odcinek. Jak widzicie, mam trochę kasy, bo przed chwilą sobie właśnie farmiłem na triple coinach. Ja sobie tutaj o, pyk, zbieram. No i idziemy zaraz otwierać. Nie? No. Yy, Fantasy Shop. I teraz nie zapomnę o boostach. Jak widzicie, zbieram i bo mam na pecie magnet, bo mi wyleciało na odcinku. No i otwieramy. Zobaczymy, co mi w ogóle fajnego poleci, bo tak teraz patrzę, ten miliard to jest trochę dużo. No, dużo, dużo to jest. A mi się coś zbiera kasę. O, dobra, już nie, już mi przyszły pety moje. Dobra, najgorszy to jest chyba. Ja liczę na legendę jakąś. Albo tego mitycznego, takiego, tego ostatniego, tego wilka czy coś. Nie wiem, co to jest. No. I otwieramy dalej. Okej. Okay. Jak widzicie, mam już dwa gryfy. Ja bym chciał dzisiaj trzeciego, albo może nawet czwartego. Okej, te Willow Wispy. No to jak już trochę kasy będę miał i w ogóle sobie nazbieram dużo ich, no, no to będą na nie giveawaye. W sensie na te Rainbow, na milion pięćset, nie? Na takie o. Ja w ogóle na tym nie mam enchanta. Co? Kiedy? Czemu? Okej, będzie trzeba sobie zrobić enchancika. Dobra, otwieramy dalej, nie? Ja liczę na gryfa. Bo trochę jajek tych otworzymy.
W ogóle niektórzy robią tak, że otwierają te zwykłe i potem sobie robią ten yy, na złote i na rainbow, bo według nich to się bardziej opłaca, ale nie, to się nie opłaca. Bo na przykład jak traficie legendę tutaj, to traficie zwykłą, a jak traficie legendę tutaj, to już będzie gold. A raczej nie traficie sześciu legend, nie? Tylko jedną, jak już. Więc bardziej się opłaca złoto otwierać. Dobra. Lecimy. Dużo tych... O właśnie, dużo Will-O-Wispów leci. Okej, ten jest najgorszy. I tych chyba nie chcemy. Chociaż w sumie one rainbow mogą być nawet okej. Ale ja i tak raczej ich rainbow nie będę robić, tylko będę fuzować na legendy. A teraz trochę tych jajek otworzymy i trochę petów będziemy mieli, więc będą te fuzy, dwa, może nawet trzy, jak się uda. Chyba, chyba pierwszy Reaper, albo nie wiem, coś, coś nie widziałem. O, dobra, <laughs> kolejny. Dobra. Ghost i ostatnie jajko, tak? Tak. To ja chcę gryfa. Give me gryf, albo coś lepszego jeszcze. Yy, Ghost, okej, nie najgorszy. Spoko. Yy, czekajcie. No, trochę tych petów mamy. Ile ja mam zbierania? Mało. Okej. Yy, czekajcie, przejdźmy sobie pety. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Nie wiem, trzy fuzy chyba będą. No, polecimy. No. I jak film się podoba, to yy, ten, no, to łapka w górę i subskrypcja z dzwoneczkiem, a będą openingi nawet i po, nie wiem, pięć miliardów kasy coinowej. Jest legenda? Chyba, nie, dobra. Kurde. Dawaj. Zobaczmy, że dam dwa T. Tak, wiem, że mam kolejnego. cztery T. trzy T. trzy T. Dobra. Dawajcie.
No nie no, Rainbow Skele. Jeszcze dawaj. Chociaż nie, tych za bardzo nie będę marnować, bo one się przydadzą na te. To najpierw zrobimy sobie wszystkie te, które tutaj mam. Hmm, czyli cztery. No. Hmm, dobra. Lecimy. Jak siądzie legenda, to się opłaca. No i nie siądzie. No dobra. No to lecimy jeszcze na mine i spróbujemy sobie z tych czterech zrobić rainbow. Mm. Tylko ten, tak, tylko ten. Dobra, let's go. Aj, spaliło. Mm, dobra. Załóżmy tego, tego i tego. No już chyba mamy fulla. Teraz tak wygląda mój team, jak widzicie. Okej. Okay. Mm. I te dwa pety dostałem od widza. Bo ogólnie jak ktoś nie wie, jak yy, będzie subskrypcja z dzwoneczkiem i w komentarzu napiszecie swój nick, pierwsze trzy osoby dostaną pety. Ale nie takie, tylko na przykład takie. No z super teamworkiem to nie, na przykład o takie, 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 nie? Albo takie może też rozdam. No. Pierwsze trzy osoby, które napiszą swój nick i dadzą subskrypcję z dzwoneczkiem, dostają pety. A ja się, chociaż no nie, na razie się z wami jeszcze nie żegnam. Pójdziemy sobie zrobić enchanty. Let's go. Yy, na tym dawaj enchanta. Co jest? Teamwork. Yy, nie. Jakby było najgorszym, ja ogółem na gorszym jak wam coś do... Aha, na gorszym jak wam siądzie teamwork albo super teamwork, to zostawcie. Jak siądzie wam na jakimś dobrym, który by się przydał, na przykład, nie wiem, Chestbreaker trzy czy coś, no to zostawiajcie, bo ogółem jak będziecie mieli na jakimś pecie na pięćset tysięcy, nie wiem, na przykład yy, Chestbreaker dwa, to on będzie sobie bił milion. A jak traficie na kogoś, co bije na przykład siedemset pięćdziesiąt tysięcy, to on będzie z tym Chestbreakerem robić półtora miliona.
Więc na lepszych dawajcie chest breakery i idźcie na tą ostatnią skrzynkę farmić. Ta to ma dwanaście i pół miliarda. No dobra, no super teamwork to już nie mogę przewalić. Ale no. Tutaj się postaram o jakiegoś chest breakera. Już na tym. No dużo gemów się na tym traci, powiem wam. Zbierajcie gemy. Ja wam w ogóle zaraz pokażę najlepszą taktykę na gemy. Teamwork, okej. W sensie ja zostawiam tak te teamworki, bo chcę sprawdzić, czy teraz będę dostawać więcej kasy i w ogóle. Jak nie, to te teamworki zmienię. Jak... O, dobra, chest breakerek. Nice, siedzi. Yy, I co ja mówiłem? Yy, jak będę dostawać więcej kasy z tymi chest breakera, jakby nie, z tymi teamworkami i super teamworkami, to zostawię. Jak będę dostawać mało i myślę, że chest breaker się bardziej przyda, to sobie zmienię na chest breakery. Fantasy Coins trzy. Okej. Okay. Ten nie męczy, to, to możemy sobie dać jakiegoś byle jakiego, bo i tak zaraz go zmienię. W sumie diamenty się, ale dobra. Ale pamiętajcie, diamentów nie zostawiacie, chyba że macie ultra mało i potrzebujecie na jakieś enchanty, a tak to diamentów nie. Fantasy Coins jeden. Fantasy Coins trzy. Ale to mam jakieś lepsze, nie? Teamwork. Teamwork. Super Teamwork. Yy. Teamwork to jest chyba... To team. Yy, dobra. Teraz idziemy sprawdzić, ile kasy dostaję. Bo ogółem patrzcie, na przykład jak podejdziecie sobie tutaj i przy... O, to można dawać pety przez ściany. Więc polecam. O nie, czemu mi się dał pet tu? Ej, dużo więcej się dostaje, dużo więcej. Ja dostawałem około po pięćdziesiąt tysięcy wcześniej, a teraz sami widzicie, ile dostaję. I to nawet nie jest z, z ten, z triple coinem. A triple coinów, jak widzicie, trochę mam, więc szykujcie się na kolejne openingi. A ja teraz jeszcze idę sprawdzić, czy mam skrzynkę do odebrania, bo ja chyba dzisiaj tylko rano odbierałem.
Yy, za godzinkę to sobie pewnie odbiorę. Yy, dobra. Więc kończymy z takim teamem. Yy, chyba wyszło na plus. Tak, wyszło na plus. No. I pamiętajcie, pierwsze trzy osoby, które napiszą swój nick i dadzą subskrypcję z dzwoneczkiem w komentarzu, wygrywają pandy, rainbow albo takie peciki. Też z fuse'ów. Ewentualnie jak mi już zabraknie, to dam... Nie, aktualna z teamworkiem nie dam. Dam na przykład taką pandę i na przykład, nie wiem, albo bulę dam. O, bulę dam. No, więc ja się z wami żegnam. Siema!